Cześć wszystkim! W jednym z moich poprzednich felietonów poruszyliśmy wdzięczny temat product placementu. Pośmialiśmy się trochę z Klanu i jego słynnego smalczyku roślinnego. Ojej, jaki to śmieszny smalczyk roślinny. W sumie to ja sam się z tego śmiałem, więc teraz nie wypada mi się śmiać z ludzi, którzy się z tego śmieją. Ale koniec końców śmieję się sam z siebie, więc chyba wszystko w porządku.
Znacie reklamę Wizyra z tajemniczym tańszym proszkiem, który nie dopiera?
Okazuje się, że czasami najwygodniejszym rozwiązaniem jest zastosowanie fikcyjnej marki stworzonej wyłącznie na potrzeby filmu, powieści czy gry komputerowej. Autor ma wtedy pełną swobodę i nie musi nikogo o nic pytać. O pozwolenie na użycie nazwy Leyland Toyota pytali twórcy legendarnej serii o Obcym. Do porozumienia jednak nie doszło i w efekcie powstała fikcyjna marka weyland-yutani, znana również jako firma, która mimo że nie istniała, zrobiła ogromną karierę. A marketingowcy Toyoty do dziś plują sobie w swoje żółte brody. Ale suchar. Skynet. Jeżeli na to hasło przypomina Wam się najlepszy film science fiction w dziejach kina, to znaczy, że jest to kolejna fikcyjna marka, która niechcący stała się rozpoznawalna na całym świecie, mimo że istnieje tylko na kartkach scenariusza serii o elektronicznym mordercy. Może to i lepiej, że nie istnieje, bo wszyscy wiemy, jak ta historia się skończyła. Gdyby jednak Skynet istniał, to dobrze by było, żeby istniał również Vault-Tec. Gdyby seria gier Fallout wyszła spod ręki polskich twórców, nieistniejąca w rzeczywistości firma budująca przeciwatomowe krypty prawdopodobnie nazywałaby się Schronex lub w najgorszym przypadku Schronpol. Ale to nieważne, bo firma i tak nie istnieje, choć może powoli powinna. No ale wróćmy do tytułu dzisiejszego odcinka. Spójrzcie na dół ekranu. Co tam jest napisane? Firmy, których przykład przed chwilą przywołałem, nie istnieją w realnym świecie, więc dlaczego znalazły się w felietonie o odwróconym product placemencie? I co to w ogóle jest odwrócony product placement? Otóż jest to na tyle ciekawe zjawisko w świecie marketingu, że postanowiłem poświęcić mu cały odcinek, który i tak już jest dosyć przyciągnięty, więc do rzeczy. Odwrócony product placement jest wtedy, kiedy dana marka najpierw pojawi się jako element fikcyjnego świata, a dopiero później zaistnieje na prawdziwym rynku. Genialne! Najlepiej będzie to zrozumieć na określonych przykładach. Bubba Gump, firma produkująca krewetki, istnieje naprawdę, choć prawdopodobnie kojarzy się wyłącznie z filmu o Forreście Gumpie. Niesamowite. Teraz każde wyświetlenie filmu to genialna reklama. Product placement? Nie, bo to film był pierwszy. Dokładnie tak jak było w przypadku Pogromców Duchów. Nawiasem mówiąc, to właśnie dzięki temu filmowi mój kanał nazywa się tak, jak się nazywa i to właśnie dzięki piosence tytułowej do tego filmu istnieje znany Wam dżingiel.
Dzięki temu kultowemu obrazowi istnieje też firma produkująca słodkie pianki Stay Puft Marshmallows. Hashtag nikogo to nie obchodzi. Również dzięki mechanizmowi odwróconego placementu w niektórych częściach świata zakupić możemy piwo Duff. A jak ktoś nie kojarzy Simpsonów, to na pewno kojarzy Kiepskich. I ich ulubione piwo Mocny Full, które również trafiło do naszych sklepów, ale tylko na chwilę, bo tu jest Polska. I tu się robi odwrócony placement po polsku. Kolejnym ciekawym przykładem są fasolki wszystkich smaków. Wymyślone na potrzeby historii o Harrym Potterze, a dopiero później wdrożone do realnego handlu. Służą głównie do robienia idiotycznych challenge'y. Czy ja wspominałem już o Terminatorze dwójce, że jest to moim zdaniem najlepszy film science fiction w historii? Moim zdaniem to słowo klucz we wszystkich debilnych reklamach farmaceutyków.
Moim zdaniem najlepsze dla pani synka.
Weź nie pierdol.
Jednocześnie jest to jedyny znany mi film, w którym występują wszystkie powyższe przykłady, czyli product placement, fikcyjna firma i odwrócony product placement. Mam tu na myśli skórzaną kurtkę, której reklamę można było zobaczyć na końcu niemieckojęzycznego wydania filmu na V H S. To taki nośnik danych. Oczywiście kurtkę można było nabyć w formie wysyłkowej za miliard marek. Tak było. Jest jeszcze jeden swoisty przykład odwróconego placementu, kiedy utwór na jednym medium powstaje pod wpływem utworu na innym medium. Oczywistym przykładem byłby tutaj praktycznie dowolny film, który powstał na motywach powieści. Nieco rzadziej na podstawie scenariusza filmu powstaje książka. I przeważnie dupy wtedy nie urywa. Dość często gry komputerowe powstają na podstawie filmu, filmy na podstawie gier, książki na podstawie gier, gry na podstawie książek. Czy to nie fantastyczne, że dzięki takiemu krzyżowaniu się mediów możemy stać się bohaterem ulubionej powieści? The hell? Jak widzicie, nawet tak prozaiczne zagadnienie może być na swój sposób fascynujące. Przykładów jest wiele, ja wymieniłem tylko ten najgłośniejszy. Ale możecie uzupełnić ten felieton, przywołując swoje własne ulubione przykłady odwróconych placementów czy krzyżowania się mediów. Możecie się bić i wyzywać w komentarzach. Do woli. Tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczenia.